Tuż przed wyborami parlamentarnymi poseł Paweł Rychlik wystarał się jeszcze o dwudziestomilionową dotację rządową na generalną modernizację oddziału ginekologiczno-położniczego w wieluńskim szpitalu. Mamy jednak już nowy rząd i nową rzeczywistość polityczną. Czy zatem wspomniana dotacja jest jeszcze aktualna? Wszak nie rządzi już PiS, tylko koalicja piętnastego października. Władze powiatu zapewniają, że nie mają informacji o tym, że dotacja została cofnięta. Inwestycja jest więc ujęta w tegorocznym budżecie powiatu.
Nadal mamy nadzieję, że inwestycja dojdzie do skutku. Szpital dokumentacyjnie jest tutaj przygotowany. Jowisz został przeprowadzony, co oznacza, że wojewoda zaakceptował, że taka potrzeba tego typu inwestycji jest. Zabezpieczenie środków finansowych z powiatu jest.
Nie mamy jakiegoś pisma ze strony rządowej, że ta dotacja została jak gdyby cofnięta. Mamy pismo, wprowadziliśmy trzydzieści milionów złotych do budżetu, dwadzieścia milionów jest dotacji z budżetu państwa zagwarantowane i w najbliższym czasie przystąpimy do organizowania procedury przetargowej i myślę, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku, tak jak pani dyrektor tutaj zaznaczyła, że pod względem dokumentacyjnym jesteśmy projektowym, jesteśmy przygotowani. Tak to zwykle bywa przy różnych przebudowach, szczególnie właśnie na starej substancji, że być może wszystko jego się nie dało dorysować, tak jakbyśmy to, ale to czas pokaże, jakie będą ostateczne te warunki zaprojektowane i tak dalej. No znaczy tutaj jestem pełen jesteśmy optymizmu, że to dojdzie do skutku.
Nadal oddział położniczo-ginekologiczny i oddział noworodkowy, bo on również zostanie objęty inwestycją, żeby działały normalnie. Także to jest ten cel, który sobie stawiamy, że żeby tutaj mimo prowadzonej, tak zetapować tą inwestycję, żeby tutaj oddziały działały nadal, bo to, co muszę podkreślić, to oddział położniczo-ginekologiczny i oddział noworodkowy to oddziały drugiego poziomu referencyjności. Czyli pomimo to, że rzeczywiście my warunki techniczne chcielibyśmy mieć dużo lepsze i to nie ulega wątpliwości, że ten od-, te oddziały zasługują na to i, i ci pacjenci, żeby te warunki były lepsze, ale są to oddziały bardzo dobrze wyposażone w sprzęt, bardzo dobrze wyposażone w personel i rzeczywiście pacjenci mają bardzo dobrą opiekę. Także tutaj możemy zapewnić, że jesteśmy w stanie funkcjonować i nawet, mówię, dzieciaczki z zagrożeniami tutaj właściwie prowadzić.
Wspólnie z panią dyrektor, z panem doktorem, dzięki kontaktom pana posła jeździliśmy do Warszawy, do ministerstwa, gdzie przekonywaliśmy, pokazywaliśmy W, jakim, w jakiej sytuacji w tej chwili jest oddział ginekologiczny i ile dzięki temu szpital może zyskać. Więc byłoby nam naprawdę bardzo przykro, gdyby ktoś teraz stwierdził, że ta ginekologia w Wieluniu nie jest potrzebna i, i to finansowanie nam zabrał. Więc myślę, że nikt tutaj nie będzie na tyle odważny, żeby taki krok podejmować, bo doskonale wiemy, że ta ginekologia jest potrzebna, żeby młodzi mieszkańcy powiatu wieluńskiego, a także całego regionu mogli się rodzić w warunkach tak naprawdę dwudziestego pierwszego wieku, w godnych warunkach, bo w tej chwili te warunki są trudne, ale z którymi oczywiście kadra pod tutaj zarządzaniem pana doktora Ordona świetnie sobie radzi i myślę, że my, my na pewno przygotowujemy się do tego, żeby ogłosić przetarg. Myślę, że w przeciągu miesiąca do dwóch taki przetarg ogłosimy, bo jest to dosyć skomplikowane postępowanie, więc jeszcze nasze konsultacje z, z branżą, konsultacje branżowe, konsultacje z prawnikami, żeby jak najlepiej ten przetarg ogłosić, żeby później nie było żadnych niespodzianek, jeśli chodzi o dodatkowe finansowanie w trakcie inwestycji.
Nowa porodówka jest jak najbardziej potrzebna, choć także i w Wieluniu rodzi się dramatycznie mało dzieci. Pod tym względem miniony rok w wieluńskim szpitalu był niestety zły. A zatem jakie są statystyki?
Ubiegły rok był jednym, chyba jednym z najgorszych lat, jeżeli chodzi, najgorszy, jeżeli chodzi o, o urodzenia. I oczywiście nie oszukujemy statystyki. Tych porodów też było mniej, mieliśmy ich niecałe pięćset, czterysta osiemdziesiąt siedem. Doliczając porody bliźniacze, to noworodków urodziło się też niecałe pięćset. Więc oczywiście ta statystyka jest wszędzie no, miażdżąca, ale pamiętajmy o tym, że jest jednak spora tendencja do tego, że część pacjentek szuka i rodzi gdzie indziej, chociażby ze względu właśnie na warunki lokalowe, które no jednak mamy mocno, że tak powiem, odstające od tej konkurencji. Przede wszystkim myślę o tej konkurencji z największych ośrodków, czyli Łódź, Łódź czy Opole, czy Wrocław. Tam pewne, tam część pacjentek ucieka i ten proceder był od lat. W tym momencie jest to jakby silnie, bardzo jest to silnie naznaczone, między innymi właśnie przez to, że ta spadek porodów ucieka. I my oczywiście, ja to widzę, dlatego bardzo mocno stawiamy na operatywę, na ginekologię, na rozwój onkologii i na leczenie chorób ginekologicznych związanych ze starzeniem się. I w tym jesteśmy bardzo mocni i to nam daje też taką możliwość przetrwania tych ciężkich czasów. Natomiast przyszłościowo, jeżeli uda się stworzyć naprawdę porodówkę dwudziestego pierwszego wieku, tak jak S O R jest w tej chwili, jest S O R-em dwudziestego pierwszego wieku, to myślę, że jest też spora szansa, żeby ten niekorzystny spadek, trend załamać i żebyśmy jednak tych porodów było więcej.
Miejmy nadzieję, że statystyki urodzeń pójdą jednak w górę, a kobiety także z naszego regionu coraz chętniej będą zachodzić w ciążę i będą też w razie problemów korzystać z programu in vitro. Porodówka lekką modernizację przeszła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Udało się wtedy odnowić kilka sal dla przyszłych mam, wymieniono też wykładziny w szpitalnych salach, ale to zdecydowanie za mało.